Naprawdę Bóg chce nam błogosławić i wiele rzeczy, które my widzieliśmy i tego nauczyliśmy się, my mamy ten przywilej znać kilka małżeństw, które przeżyły swoje życie i przeżyły je razem z Bogiem. I oni mówili tak, bardzo często jest tak, że my myślimy o modlitwie w ten sposób. To już ostatnia deska ratunku. Jak Bóg nam nie pomoże, to już nikt nam nie pomoże. I jeden z tych pastorów opowiadał kiedyś tak, że w czasie II wojny światowej była taka sytuacja, że kiedy było to 100 dni bombardowania Londynu, na jakieś tam dzielnice spadały bomby. Spadały, ale żadna nie wybuchała. No i kiedy samoloty odleciały, przyszli saperzy, żeby sprawdzić, co tam jest. Te bomby otwierali i tam, no nie znam się na tym, jak nie było jakichś zapalników, czegoś nie było istotnego w tych bombach, że one nie wybuchały, że spadały, ale nie wybuchały. I w jednej z nich, w tych bomb znaleźli kartkę, napisaną w jakimś obcym języku, okazało się później, że to po czesku, w której było napisane tak: tylko tyle możemy dla was zrobić. Ja myślę sobie, że my czasami mówimy, no tylko się mogę pomodlić, albo pomódl się za mnie na zasadzie i tak to nie pomoże, <laughs> ale wiesz, no pomódl się, nie? To nie jest tak. Nam się wydaje, że tylko tyle możemy zrobić. Część rzeczy nie dokona się w naszym życiu, jeżeli wspólnie jako małżeństwo nie będziemy się o to modlić. I to jest pogłębianie naszej jedności, tak? Zwykle to tak jest, że jesteśmy ludźmi, więc pierwsze co robimy, zanim się z kimś zejdziemy, to patrzymy na niego i oceniamy. Ja nie wiem, co oceniają kobiety, ja wiem, co oceniają mężczyźni, ale to nie wypada o tym mówić. I pierwsze to siebie oceniamy, tak? Druga rzecz, zaczynamy siebie poznawać, czyli ta sfera psychiki. Zaczynamy widzieć, że nadajemy na tych samych falach, że mamy wspólne wartości, ale trzecia rzecz to jest rzecz ducha. Jeżeli te trzy sfery, będziemy się w nich zbliżać, to ta samotność... Ja przez 2 lata studiowałem filozofię i wielu filozofów oparło całe swoje wywody filozoficzne, całe swoje te szkoły filozoficzne na jednej rzeczy, na ludzkiej samotności. Na tym, że człowiek ostatecznie jest sam, że nie ma żadnego Boga, że drugi człowiek cię nigdy nie zrozumie. No to jest bardzo mądre, ale zupełnie nieprzydatne. Bo tylko jakby stwierdza fakt i nie daje rozwiązania. Biblia daje nam rozwiązanie. Bliskość z drugą osobą w małżeństwie jest rozwiązaniem problemu samotności. I chociaż twój współmałżonek będzie dla ciebie, może być i oby był, najbliższą osobą, to biada nam, gdyby był jedyną bliską osobą. Potrzebujemy też innych przyjaciół. Od razu wam tutaj moje wyznanie wiary złożę. Nie wierzę w przyjaźń między kobietą a mężczyzną, chyba że to jest mąż i żona albo brat i siostra.
No, nie musicie się zgadzać, nie przeszkadza mi to, że się mylicie, jeżeli się ze mną nie zgadzacie, ale przynajmniej o tym pomyślcie. Wierzę w to, że każdy z nas, oprócz współmałżonka, powinien mieć też bliskie osoby, bliskich przyjaciół tej samej płci. Potrzebujemy takich ludzi. Bóg chce ubogacać nasze życie różnymi przyjaźniami i potrzebujemy się też na to otworzyć. Relacja z Bogiem jest fundamentem, absolutnie. Ja nie mówię o tym, że teraz, że potrzebujesz ludzi, bo co mają powiedzieć chrześcijanie, którzy są torturowani, którzy są zamknięci w więzieniach w krajach, gdzie jest prześladowanie, gdzie są odłączeni od swoich rodzin, gdzie nie mają żadnego wsparcia. Są też takie sytuacje. Jezus jest naszym fundamentem, relacja z Nim, ale fundament to jeszcze nie jest cały dom. Na fundamencie coś budujemy i potrzebujemy, i siła Kościoła bierze się też z siły relacji, jaką mamy między sobą. I pierwsza rzecz, o której mówiłem, to zaczęło się, Biblia zaczyna się od małżeństwa i kończy się ucztą weselną. Druga rzecz, którą pokazywałem, to jest to, co mówił Jezus. Jaki był początek? Opuści człowiek ojca i matkę i złączy się ze swoją żoną. I te trzy sfery jedności. I teraz trzecia rzecz to jest list do Hebrajczyków, kiedy autor listu do Hebrajczyków kończy go w 13 rozdziale, w wierszu 4 mówi tak. We czci niech będzie małżeństwo pod każdym względem i łoże nieskalane, gdyż rozpustników i cudzołożników osądzi Bóg. Dobre kazanie, żeby mówić o piekle, ale nie w tą stronę pójdę. Chcę pokazać, bo Derek Prince pokazuje tą myśl, on mówi tak. Bóg troszczy się, Bóg walczy o małżeństwo. Tu jest pokazane od tej strony, jest konsekwencja tego, kiedy łamiesz przymierze małżeńskie. My często nie myślimy o tym, ale przymierze, w Starym Testamencie to widzimy na kilku przykładach. Kiedy ludzie zawierali przymierze, dzisiaj niektórzy mówią, że przymierze to jest umowa. Nie do końca, ale powiedzmy, że to jest pewien wzorzec. Dlaczego nie do końca? Ponieważ oni, kiedy zawierali przymierze, przepoławiali na połowę zwierzęta, kładli po środku i przechodzili, zawierając ze sobą przymierze. Mówiąc, w ten sposób możesz mnie potraktować, jeżeli ja złamię przymierze. Tak? Czyli jakby kładli swoje życie. Tak, że my zawieramy na przykład dwóch władców jakichś krain, zawierało przymierze o pokoju, więc jeżeli złamiesz to przymierze, to masz prawo to ze mną zrobić. Ale myślę, że symbolicznie to też coś pokazuje. Kiedy wchodzimy w przymierze, umowa, którą podpisujesz biznesowa, nie jest przymierzem, jest umową. Ale kiedy wchodzisz w przymierze z Bogiem, powierzysz Mu swoje życie, kiedy wchodzisz z Nim w przymierze przez chrzest wodny. Kiedy odnawiasz przymierze z Nim przez wieczerzę pańską, Paweł pisze, że są konsekwencje, są choroby i śmierci ludzi, którzy niegodnie przystępowali do wieczerzy.
Ale tak samo, jeżeli wchodzisz w przymierze małżeńskie, jeżeli łamiesz to przymierze, coś w tobie też pęka. Bóg może wszystko naprawić, ale musimy rozumieć, że są konsekwencje. I możemy na to popatrzeć, tak jak mówi Derek Prince, od drugiej strony. Bóg walczy o małżeństwo. Bóg zrobi wszystko, żeby uratować twoje małżeństwo. Lata pracy z ludźmi dały mi ten przywilej słyszenia różnych historii. Wiele było tragicznych, ale niektóre naprawdę były wspaniałe. Jedną z takich historii opowiadał mi jeden z moich klientów. Myśmy dłuższy czas pracowaliśmy razem, on był też wierzącym osobą i on kiedyś powiedział mi tak: Andrzej, wiesz co, powiem ci tą historię, możesz ją powtarzać bez żadnych szczegółów, ale możesz ją powtarzać innym, może to komuś pomoże. To był biznesmen, który zaczynał swoją firmę, małą firemkę, która zaczęła się rozrastać, rozrastać, rozrastać. Miał żonę, kilkoro dzieci i oni tak wybrali, tak zdecydowali. Jego żona absolutnie chciała się po prostu zajmować domem, dziećmi, to było jej marzenie. A on miał tą firmę, ta firma starczała na potrzeby. No ale wiecie, wracasz po całym dniu pracy, gdzie zmagasz się, do domu, gdzie jest dużo małych dzieci. To tylko na filmach wygląda dobrze. Na Instagramie, TikToku, tak? To wygląda jak wspaniale, jak to mieć małe dzieci. Są wspaniałe chwile, nie ukrywam. <laughs> Natomiast firma się rozrastała, zatrudnił sekretarkę. Dalszy ciąg tej historii możecie sobie dopowiedzieć. Na szczęście nie był on taki, jak można sobie dopowiedzieć. Natomiast on zaczął widzieć, że coraz bardziej ta sekretarka, która była dobra też, jeżeli chodzi o te wszystkie rzeczy firmowe i naprawdę wiele rzeczy ułatwiała, i ona darzyła go podziwem. Była młodsza od niego i od żony, darzyła go podziwem, zawsze była elegancko ubrana. I mówi, któregoś razu miał gdzieś jechać za granicę i zdecydował, że dobrze, to jest ten czas. Zamówił hotel, pokój hotelowy dla dwóch osób z jednym łóżkiem i zapytał ją, czy by z nim pojechała. Ona powiedziała, że tak i że czy w ramach cięcia kosztów, czy mogliby zamieszkać w jednym pokoju. Ona powiedziała, że oczywiście pod warunkiem, że będzie wspólne łóżko. Więc bardzo jasno się zdeklarowała, on się bardzo jasno zdeklarował, więc powiedział, trudno, klamka zapadła, nie ja pierwszy, nie ja ostatni, trudno. I przyszedł ten moment, kiedy dzień przed wyjazdem nie wytrzymał, poszedł do swojego pastora i powiedział mu o tym. I ten pastor mówi, wiesz, co Biblia na ten temat mówi? Wiem. Mówi, ale ja już nie mam siły. On mówi, okej. Mówi, ja nie jestem w stanie ci nic powiedzieć, ale będziemy się modlić. I zaczęli się modlić. Nie stąpił anioł z nieba, nic takiego spektakularnego się nie stało. Pomodlili się i ten pastor mówi, i co? On mówi, wiesz co, nic, nic.
Mówi, przepraszam. I kiedy wracał do domu, jechał bardzo wolno do domu, myślał sobie, naprawdę tyle lat małżeństwa, przypominał sobie różne rzeczy. Wierzymy, że to Duch Święty w nim to przypominał. I powiedział sobie, nie, tak nie może być. Zanim dojechał do domu, zatrzymał się, zadzwonił do tej sekretarki, mówi, wiesz co, to co zrobiłem było ohydne, nie jedziemy razem. Ona mówi, to ja się zwalniam z pracy. Mówi, zwalniaj się, nawet myślałem o tym, żeby się po prostu rozstać. Nie mogę tego zrobić. Kiedy opowiadał mi tą historię, to było wiele, wiele lat później. I on mówi tak, dzisiaj cieszę się, że tego nie zrobiłem. To jest to, o czym mówi tutaj list do Hebrajczyków. Bóg będzie walczył o nas. Jeżeli widzisz, że upadasz, jeżeli widzisz, że nie masz sił, nie masz, wołaj do Niego. Proś innych o modlitwę. Bóg będzie walczył o ciebie.